Siemaneczko, z tej strony MistrzGry, witam Was w dzisiejszym materiale. Już dziś gala Fame dwadzieścia sześć Gold. Przyznam, dawno nie mogłem się doczekać jakiejś gali Fame'u i wygląda ona naprawdę zacnie. O tym porozmawiamy za chwilę, natomiast mamy jeszcze jeden bardzo ciekawy temat i już od jakiegoś czasu krążą takie plotki, że może się pojawić na K S W starcie, powiedzmy rewanżowe, chociaż pierwsza walka toczyła się oczywiście na zasadach boksu, natomiast teraz mieliby się panowie Artur Szpilka i Łukasz Różański zmierzyć na zasadach M M A. Ja jestem jak najbardziej zwolennikiem takiej opcji. Już Artur, już Łukasz Różański rozpo-, rozpoczął tutaj lekkie podgryzanie. Wiem, że K S W jest mocno zainteresowany tym, żeby Łukasz Różański pojawił się na walkę z Arturem Szpilką, no bo też dobranie odpowiedniego rywala dla Artura nie jest łatwe. Tym bardziej, że Łukasz Różański jest w takiej ciężkiej sytuacji, bo jednak po tym zdecy-, po tej zdecydowanej porażce z Lawrence'em Okolim, no na pewno tych propozycji specjalnie dobrych nie ma, no a wiemy, że pięściarze i pięściarki lubią, lubią przechodzić w ostatnim czasie do K S W, więc może to będzie kolejny nabytek. Ja jak najbardziej jestem zwolennikiem takich pojedynków. Przyznam, że takie, no bo oczywiście sportowym pojedynkiem to nazwiemy, no ale takim czystym pojedynkiem M M A, no to już nie za bardzo, bo Łukasz Różański wskoczy do tej dyscypliny, Artur Szpilka jest w niej od niedawna, natomiast ja takie transfery lubię, mi, za-, mi tej nutki, przyznam, brakowało, kiedy K S W chciał iść w taką totalnie tylko e, czysto sportowe M M A e, drogę, trochę takich pojedynków brakowało, to zawsze dodaje pikanterii, nigdy K S W nie dogoni U F C, ale też nigdy, chociaż nigdy nie mów nigdy, ale raczej nie zapowiada się, aby także straciło swoją pozycję dominatora tutaj u nas w kraju, więc takie pojedynki zawsze oglądam chętnie. To nie jest też tak, że Artur Szpilka ma ogromną przewagę, ponieważ już sporo trenuje M M A. Oczywiście przewagę ma, natomiast wiemy, że Łukasz Różański, no jednak jeżeli chodzi o ten mocny cios, no to tutaj ma przewagę, jest bardzo niewygodny i nie chce mi się wierzyć w to, aby był w stanie Artur Szpilka tak bardzo łatwo tutaj sprowadzić i pokonać w parterze Łukasza Różańskiego. To wcale nie musi wyglądać tak kolorowo. Pytanie, jakie też będzie zaangażowanie Łukasza Różańskiego, jeżeli chodzi o taką ewentualną walkę, czy będzie to traktował jako taki jednorazowy wybryk. Oczywiście skok na kasę również, bo podejrzewam, że to, co w tym momencie K S W jest w stanie zaproponować, to będzie coś znacznie lepszego niż to, co może dostać za walkę w Polsce. Też może się pojawić taka sytuacja, że Łukasz Różański w zasadzie będzie już zdecydowany raczej na to, żeby w K S W się pojawić, a nagle przyjdzie jednak jakaś oferta w boksie całkiem dobra finansowo. Jest to mało prawdopodobne na ten moment, ale może się tak wydarzyć. Także można spokojnie odgrzać tutaj ten konflikt. Co prawda, ta walka odbyła się cztery lata temu i mam wrażenie, że to były takie Ostatnie podrygi tego Artura, takiego powiedziałbym w poprzedniej wersji, bo tam działo się naprawdę sporo, pewnie nie wszyscy to śledzili, ale działo się tam między panami naprawdę sporo. Też Łukasz Różański miał dużo do zarzucenia Arturowi, to co robił przed walką, też bardzo, bardzo zadowolony był z tego, że udało się utrzeć nosa. No a myślę, że Artur już jednemu, już tutaj z jednym pięściarzem toczył pojedynek rewanżowy w K S W z Serhijem Radczenko, no i teraz na pewno chciałby się tutaj zrewanżować za porażkę Łukaszowi Różańskiemu, więc ja jak najbardziej też po ostatniej gali, jednej z ostatnich gal mówiliśmy o tym, że Eddie Hall i Artur Szpilka to jest w tym momencie jedno z takich topowych starć na pewno, natomiast myślę, że dla Eddiego Halla też spokojnie by się ktoś znalazł, kto wie, być może ten trzymany trochę w blokach startowych Łukasz Parobiec pojawi się w Federacji K S W, bo bardzo chciał wystąpić, przymiarki już były oczywiście, kiedy było całe zamieszanie z Pudzianem, no ale może to też taka postać, którą warto by było zobaczyć. Ja jestem jak najbardziej na tak. No ale przed nami oczywiście to, co dzisiaj, chociaż przyznam wam szczerze, że ja już myślami troszkę wybiegam na tydzień w przód. Pojedynek Aleksandra Usyka z Danielem Dubois. Czekam, czekam na to, bo czuję, że też będzie się działo naprawdę dużo w tej walce. Nie wierzę w to, że ta walka rozczaruje. Myślę, że emocje sięgną zenitu i myślę, że to będzie zupełnie inna walka niż ta pierwsza. Bardzo często jest tak w boksie zawodowym, że te rewanże, zawodnik, który wygra w rewanżu, jego przewaga jest jeszcze wyraźniejsza, ale w tym wypadku uważam, że będzie inaczej. Ja w walce rewanżowej Dubois daję dużo większe szanse, no ale o tym dużo większe szanse oczywiście niż w pierwszej, a nie w samym pojedynku, ale o tym będzie czas jeszcze porozmawiać. Dzisiaj oczywiście wielki turniej. Ja ostatnio przedstawiałem wam swoje typowanie turnieju, natomiast muszę wam powiedzieć, że im bliżej, im bliżej turnieju, to mam takie wrażenie, ja w moim typowaniu postawiłem na glebę, natomiast im bliżej turnieju, to mam takie coraz, coraz mocniejsze przeczucie, że jednak to Sianos będzie tym, który zwycięży i awansuje do półfinału. Nastąpiła też oczywiście roszada w całym turnieju. Ja wam tutaj wkleję zresztą całą rozpiskę, jeszcze bez uaktualnienia tego, co się wydarzyło. Denis Załęcki został z tej gali wykluczony i tak tutaj wszyscy, i tak tutaj zawsze w przypadku Fejmu pojawiają się teorie spiskowe, bo niektórzy twierdzą, że to jakaś zaawansowana manipulacja, najpierw wyrzucony z głosowania, potem po raz drugi, potem, e, potem za jakąś awanturę z widzem ostatecznie wykluczony z gali. Niektórzy twierdzą, że to już wszystko było zaplanowane wcześniej. No nie chce mi się w to wierzyć, żeby Fame bawiło się w takie rzeczy, natomiast fakty są takie, że Denisa nie zobaczymy, a wskakuje za niego Dawid Załęcki i powiem szczerze, że walka Dawida Załęckiego z Wampirem zapowiada się całkiem nieźle. Co prawda, gdyby to był w pełni przygotowany Dawid Załęcki, no to te szanse miałby większe. Raczej jest typem gościa, który cały czas jest w dobrej formie.
Więc też nie sądzę, żeby tutaj, zresztą po nim widać, że to, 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 to sportowe prowadzenie jest cały czas. Natomiast myślę, że jeżeli będzie dobrze przygotowany w miarę, to on jest w stanie sprawić wampirowi problemy. Dawid Załęcki ma styl, który faktycznie może wampirowi nie pasować. Wampir się długo w swoich pojedynkach rozkręca, z każdą minutą później potrafi tych swoich rywali przytłaczać, natomiast na początku może być troszeczkę ospały, wolniejszy, a takie rzeczy Dawid Załęcki potrafi wykorzystywać, potrafi świetnie kontrować, polować na taki jeden pojedynczy cios, no a to naprawdę no, nie lubi tego wampir. Im dłużej będzie trwała walka, biorąc pod uwagę też te no, praktycznie bez przygotowań Dawida Załęckiego, to przewaga wampira powinna się pojawiać, ale myślę, że początek walki szczególnie zapowiada się naprawdę ekscytująco. Przypomnijcie sobie, jak Dawid Załęcki dobrze sobie radził, czy to z Tomkiem Sararą, czy też nawet z Labrygą, który do momentu tej kontuzji wcale nie mógł tutaj specjalnej krzywdy zrobić Dawidowi Załęckiemu. Kiedy wchodził do frików, to w ogóle świetne pojedynki, taka jedyna jego naprawdę wyraźna, mocna przegrana to była ta z Wielkim Buł, tam faktycznie nie było co zbierać. Natomiast też w tej walce z Kubiszynem, gdzie mimo że Don Diego oczywiście przeważał, no to też w trzeciej rundzie Dawid Załęcki zaczął dochodzić do głosu, częściej trafiać i prezentował się dobrze. No także pewnie z tych dostępnych opcji to było godne zastępstwo. Zobaczcie, raczej zawsze przed turniejem, kiedy Fame tutaj się zabezpieczył i bardzo dobrze tą walką rezerwową, no to raczej byśmy się obawiali, że to z turnieju ktoś wypadnie, ale największe zamieszanie jest właśnie wokół tej walki rezerwowej, która się już tutaj kilkukrotnie zmieniała, też biorąc pod uwagę te wszystkie głosowania. Oczywiście rezerwowy, ten, który wygra ten pojedynek, wskakuje do turnieju i niezależnie w jakiej fazie podobno ma wtedy wejść, czyli nawet gdyby to był finał, to najprawdopodobniej rezerwowy też będzie mógł wystąpić. No to akurat jest troszeczkę kontrowersyjne, no bo jeżeli ktoś po ćwierćfinale nie będzie w stanie rywalizować dalej, no to wskoczenie zawodnika z walki rezerwowej do półfinału jest jak najbardziej na miejscu i bardzo uczciwe, no bo nie mogłoby być tak, że zawodnik świeży wskakuje, a tu każdy z nich będzie po walce, no i, i będzie to bardzo uczciwe. Natomiast w momencie, kiedy tutaj rezerwowy miałby wskoczyć do finału, to szczerze mówiąc nie za bardzo mi się taka opcja podoba, bo raczej nic, nikt tutaj niepokiereszowany z tej ósemki nie wejdzie do finału. No a jakaś kontuzja na pewno się przydarzy. Mogą się zdarzyć oczywiście kontuzje tym, którzy przegrają, ale może się zdarzyć tak, że ten, który wygra, jednak zejdzie z oktagonu i okaże się, że kontuzja, której się nabawił w walce, a to jest raczej pewne, może go wykluczyć z dalszego rywalizowania. Także zapowiada się to wszystko naprawdę ciekawie, ale myślę, że duży test dla Fejmu, bo zrobili fajną robotę przy tej gali, dodali nowe programy, dodali trochę świeżości, dodali Apostoła, <laughs> który budzi duże kontrowersje. Swoją drogą wydaje mi się pierwsza runda M M A, druga K jeden w tej walce, więc tak coś czuję, że tutaj Michał jednak zgarnie zwycięstwo. Myślę, że jednak Marcin nie wytrzyma i tutaj szybkie sprowadzenie do bocznej będzie chciał zastosować. Myślę, że Michał się taktycznie pod to jednak podepnie. Oczywiście oni twierdzą, że nie będzie tu żadnego ustalania, ale tak mi się wydaje, że jednak jak zobaczyli te mocne kopnięcia i druga runda jest w K jeden, no to jednak będą chcieli tego Apostoła wykluczyć już w pierwszej rundzie, bo też Michał wie, że jak Apostoł zostanie szybko wykluczony, no to raczej z Marcinem już powinien sobie poradzić bez większych problemów. W zasadzie oprócz pojedynku Ufolutka z Hot Chocolate, to interesuje mnie tutaj każda walka. I dlaczego mówię, że Fame, dla Fame to jest bardzo ważna gala, ponieważ zrobili tutaj praktycznie sportową kartę, ale mimo wszystko bardzo interesującą. I jestem ciekaw, jaki będzie wynik pay-per-view, bo jeżeli to będzie wynik zadowalający, to myślę, że w tą stronę dalej pójdziemy. Chyba się już wszystkim trochę, prze-, może nie przejadły się ludziom konflikty, ale przejadły się przede wszystkim sztuczne, udawane konflikty. To ludzi zaczęło nudzić, to ludzi zaczęło odtrącać. Natomiast tutaj wszystko wygląda dobrze. Trochę dymów oczywiście było za sprawą Denisa, natomiast jego w turnieju nie ma ani na całej gali, ale generalnie wydaje mi się, że to, co jest, wygląda naprawdę solidnie i trochę ten wizerunek Fame'u się już naprawdę mocno rozjechał z tym, co na przykład prezentuje Prime. Tam ciągle jest bazowanie na dużej, bardzo, bardzo dużej kontrowersji. <clears throat> No i tam jednak jest ta stała rzesza widzów, ona nie jest duża, ale jednak są ludzie, którzy chcą to oglądać, natomiast Fame jednak chce iść szerzej i to też dla nich będzie duży test, bo jeżeli na przykład zrobiliby tutaj wynik podchodzący pod trzysta, myślę, że gdyby podeszli pod trzysta tysięcy pay-per-view, to byliby bardzo zadowoleni, no jeżeli nie, no to wiadomo też pewnie zacznie się tutaj trochę kombinacji. Myślę, że Fame chciałby pójść tą drogą, bo to jest po prostu bezpieczniejsze. No pamiętajmy, ile te friki miały problemów, ile razy miały być zamykane, miały być dojechane, no a w momencie, kiedy mamy takie rozpiski, no to tych kontrowersji jest mniej, jest cisza, a pieniądz lubi ciszę w przypadku freak fightów, także myślę, że dla nich to też jest tutaj duży, duży egzamin. To tyle ode mnie, czekamy na wieczór, ja oczywiście będę Wam relacjonował, co będzie się działo i mam nadzieję, że gala nie rozczaruje. No to, co może rozczarować, bo nie wierzę, żeby walki rozczarowały, ale to, co może, no to na pewno jakieś takie kontuzje, wykluczenia, coś, co sprawi, że będziemy mieli niedosyt. Mam nadzieję, że to tutaj się nie wydarzy. Trzymajcie się. Heja.